Bo ja muszę live'a zrobić na ty.
Zając.
A jak coś, to robię live'a na ty, nie?
Po co? Dawaj, da, dawaj sesa, dawaj sesa.
O! Co?
Dawaj sesa, jak robimy i jak się rozwalam jeden po jeden.
Ale na M C Vision?
No nie, no na C S-ku.
Na czym? Ale mi się nie odpa-, nie odpala mi się.
Na C S-ie. Counter. Powiedziałeś, powiedziałeś, że się odpalił, więc czemu kłamiesz?
Ale usu-, ale mi się po chwili wywalił. Znowu.
Ta, ta, ta.
A poza tym kto chce być rozwalony.
Pokaż streama, już widziałem.
No to zobacz, zobacz zaraz. No to napisz sobie pielucha. Pielucha wszystko z małej.
Ale gdzie?
No na ty! A gdzie? Przecież na TikToku nie będę robił live, nie jestem głupi. Ej, chłop jest na odpale, mam chłopa na odpal.
Ale nie, myślałem, że gdzieś, nie wiem. Ale... Ale, nie wiem, podaj mi jakiś link może albo coś, bo chłopie... O, to chyba coś ty.
No taka... Tak, no pielucha po prostu. Zaraz ci podam linka.
Dobra, mam.
Masz takiego, jaki, takie literka P na... Na takim y, y, niebieskim tle.
Mam, chłopie, widzę, jak rozwala. Na krystalach się rozwala.
Widzisz, jak się bije? O ja nie mogę, ja pierdziulek. Widzisz to? Serio? Upokorzenie.
No widzę.
Upokorzenie part jeden.
Dobra, wbijam do siebie na M C Vision.
Jak chcesz, to dołączaj. Gdzie są typy jakieś?
Ogólnie powiem ci, że masz mega opóźnienie.
Mega? Czemu mega? Nie no, dwie sekundy.
No bo na, na streamie masz opóźnienie.
Dwie sekundy. Chyba.
No to mówię mega.
Ta, mega małe opóźnienie.
Dobra.
Ja nie mogę.
Party create.
Ale nie create, po co?
Party.
A, bo ty, a, bo ty robisz często live, no tak.
No, no co?
Znaczy te party. To opuszczam party. Party join. Jaki ty masz?
Party invite pielu.
Szpadel, dobra. Ja, ja i tak bym dołączył. Dawaj z ludźmi, dawaj z ludźmi.
Dawaj na dawaj na jeden v jeden.
I tak go, i tak tego live'a nikt nie ogląda chyba.
No. Dawaj, chłopie.
Pisz na czacie, pisz na czacie.
Jesteś na to gotowy?
Pisz na czacie, no. Trochę jestem gotowy na rozwalenie. Dobra. A co ty wszystkich ludzi pozapraszałeś?
Jeszcze nie.
A jak ty wszystkich ludzi zapraszasz do party?
E, ukośnik par, party, party settings. E, i tam masz publiczne, żeby ustawić publiczność.
Ale żeby wszystkich pozapraszać, żeby w sensie wszyscy się zapraszają.
Nie wiem, po prostu, ja, ja, po prostu piszę, że zapraszam do, do party.
Ja nie mogę, ile masz serc? Ło, pół serca miałem.
Pół serca miałem.
No miałem pół serca, a skąd wiesz?
Ja wiem. Ja, no bo ja mam tego, mam player identyfikator. Ale chłopie, ja przez, nie wiem ile, jak miałem dwa i pół serca, to ja miałem już pół serca.
Serio?
Tak, dobra, walimy teraz to.
To jak cię ja nie zabiłem?
Speed.
Jak ja cię nie zabiłem?
Nie wiem.
Tutaj bardziej tryhard idzie. Tylko nie krytuj, pamiętaj, na, na, na normalu się nigdy nie krytuje, ja pierdziulek. Ale dominacja, no.
Ty mi nie mów, co ja mam robić, ziomek. Ty umierasz i mi jakieś gadałeś porady.
Ale ogólnie mówię, że żebyś nie krytował, bo cię ludzie będą wyzywać.
Mam w dupie, że będą wyzywać.
Nie no wiesz, że ja mam live'a, oni cię będą na live'ie wyzywać i tak.
A ja, a ja będę
Pewnie.
A ja będę, a ja będę mówił im, że chcecie jeden v jeden, zapraszam. Zobaczymy tę lepszą technikę. Zobaczcie sami.
Ale, ale nie ten, nie, lepiej żebyś nie krytował, jak grasz z, z kimś.
Co, co to jest? Co to jest Mace?
To chcesz zobaczyć? Patrz. Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz ile ci to zada... Patrz ile ci zadaję teraz.
Nowy element.
Ile ci zadałem?
Jeden. O kurde.
Już wiesz, jak to działa? Tym wyżej jesteś, patrz. Patrz, co teraz zrobię. O kurde. Ale zobacz, co teraz zrobię. Na przykład, przykład, zobacz. Patrz teraz. Patrz teraz. Dużo ci zadałem?
Chore.
Dużo ci zadałem?
No, z, z gapem pięć serc, z gapem siedem serc. I co teraz?
Ej, ty przeżyłeś to?
Nie, nie, nie hitnąłem ciebie.
No nie, no nie. A ty głupi jesteś strasznie.
Zrobiłeś.
Nie potrafisz tak grać na mejsy.
Nie potrafię? Jesteś pewny? To się przekonasz, że nie potrafię?
Dawaj no. Ła! Siema. Siema.
Elo, nie było.
Elo, elo. trzy, dwa, zero. No dawaj, chodź.
No idę.
Co ty robisz?
Nie, nie, proszę nie. Wywalaj. Teraz to se możesz. No, ej, dobra, ej, dobra, czyli ty na odpale jesteś.
Cheaty, cheaty mam, no na pewno.
No co się dzieje? Ten wybijacz mnie w ogóle nie wybija.
Jaka pizdeczka, ja nie mogę. I że, i że ktoś go ogląda, Jezu.
Ty mnie oglądasz przecież. <laughs> Izda.
Nie ogląda cię.
Co kto?
Nie, nie ma mnie na live'ie.
A skąd wiesz, że ktoś mnie ogląda?
Mówię, jeśli nie ogląda.
Co to ma za sens? Ty tylko, ty łebiarzu walony.
No i cię przewali.
Ty tylko nic nie umiesz robić, tylko łeby stawiać. No! Ty nic nie umiesz robić, tylko łeby stawiać. Tak się nie gra, przypominam.
No i co? Co, boisz się, że przegrasz? Chodź tu. Jezu, jakieś, jakieś dziecko, nie, nie mogę. Będzie uciekał do góry.
No i co teraz zrobisz? Nic nie zrobisz.
Zaraz się skończą bloki, ja sobie poczekam. Spokojnie, ja mam czas. Chyba, chyba coś nie wyszło.
Nie no, ty masz jakiś... O, jesteś jakimś odpałem. I tak mnie nie trafiłeś.
No jestem i co? No jestem i co teraz?
No i cię nagrałem, bo mam live'a iks de, no iks de, no jakby no. Nie rozumiem twojego rozumu. Ty wiesz, że to wszystko jest nagrane. I co ty mi tym zrobisz? I, i tak cię nagrałem, to wiesz, że ja cię mogę zgłosić w każdej chwili.
Spoko. Nie, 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 nie jestem na cheatach, więc ty możesz tam zgłaszać co chcesz. Nie, nie trafiłem.
No właśnie, nie zauważyłem.
Co jest?
Nic. Twój ojciec. I co teraz odpalę?
Nie, nie jestem na odpale.
Nie, nie jesteś w ogóle. Nie, nie widać.
No.
Nie, w ogóle nie widać, że jesteś na odpale.
Nie jestem. Byś się chociaż nauczył dobrze webować.
Tak, tak, wcale przed chwilą nie przenikałeś przez weby.
Ho!
Tak, to tak działa, że przenikasz sobie przez weby, bo to tak działa na tym serwerze. Właśnie, że przenikasz przez weby.
Inny, naprawdę. Ty też mam nagrane, chłopie, mówiłeś mi, że grałeś na Doomsdayu. Więc...
Ja nie gram na Doomsdayu.
Przed chwilą powiedziałeś, że grałeś, to coś bana na serwerze jakimś dla ziaków.
No i co? A ty tego nawet nie nagrałeś, ja sobie mogę usunąć te nagranie iks de. W każdej chwili.
I mam nagrane.
Nie masz nagranego.
Ty myślisz, ty myślisz, że ja nie mam medala?
Ta, ty... Sam byś się wtedy nagrał na cheatach, więc jakby nic nie masz do mówienia. A i ty nawet nie...
Kto powiedział, że ja sobie, że ja sobie... Ale, ale ja mogę im tylko dźwięk wysłać, naprawdę. Ty myślisz, że ja jestem taki łomny, że nie, nie umiem dźwięku wysłać?
A ja wiem, że ty jesteś na odpale, sam przed chwilą się przyznałeś.
<clears throat> No tak, jestem, jestem, no.
Więc ja nie... No sam powiedziałeś przed chwilą, że, jest, że jak powiedziałem ci, że jesteś na odpale, to ty powiedziałeś, no i co? No iks de.
No jestem, tak. Pewnie jestem. To jest gówno.
Ale to mi dużo zadało, wiesz. Oj, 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 ktoś tu na odpale lata. Oj! Wcale nie nagrane, wcale.
To to gówno.
Nawet nie potrafisz ukryć tego.
Mhm, mhm. Pewnie nie.
No oj, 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 oj. Kto tu na odpale lata? A ty.
No, pewnie na odpale.
Jesteś takim typem gracza, co mówi tylko pewnie. Pewnie tak, pewnie tak, pewnie na, na pewno.
No. No na pewno. No i ty też przez kobel przenikasz teraz.
Tak, kiedy? Chcesz to sobie live'a obe-, mo-, chcesz, to chcesz to sobie możesz live'a zobaczyć.
No przed chwilą, właśnie teraz.
Na live'ie się nag-, na live'ie się cały ekran pokazuje, jakbym klik, jakbym ci pokazał.
No ja, ja mam to nagrane teraz.
Ta.
No i jeszcze uderzył mnie bokiem. Mega.
I co ci zrobiłem niby? To sobie obejrz live'a. To sobie zobaczysz, że cheatuję.
No, no. No zobaczymy, zobaczymy za chwilę.
To sobie zobaczysz live'ie.
Mam też mam nagrane sobie.
Zobaczysz sobie na live'ie, że jesteś głupi.
Ty, ty, na, ty na mnie nic nie masz, ja mam, ja, ja mam na ciebie dużo.
Ta, nic na ciebie nie mam. Wcale nie widać było nic na live'ie. No, tym bardziej teraz widać. Chłopie, tyle od ciebie nagrałem.
To, że co, że, że cię uderzyłem?
Tyle od ciebie, chłopie, nagrałem, że ci admini nawet nie będą chcieli po jednym... Po jednym już nie będą... No i kto teraz się bokiem odwrócił i, i, i hitnął?
No pewnie, pewnie bokiem, ta. Weźcie ich chłopie naucz grać, a nie. Płaczę, że się, się rozwala.
Oj! Łebiarz, tylko łeb ustawia.
No i co?
Nic. O, straszno przegram z tobą i co teraz? Jak przegram z tobą, się stanie? Oj! Oj! A kto tu lata na odpale? Teraz?
No, twoja babcia w grobie.
No ja sobie tak mogę.
Spoko, zaraz, zaraz się skończą poty.
Tam się prędzej... To by się...
Ja, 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 jakoś wyrabiasz.
Normalnie, bo można. A dlaczego nie?
Chyba, chyba, chyba się set niszczy.
No i co mi się mi niszczy X D? I zobaczymy, kto tu na odpale lata, jak mam wszystko nagrane. Hmm, co?
No, ciekawe co teraz.
Spoko.
No, nauczy grać, a potem gra, a potem coś gada, ja nie.
Oj, naucz się grać bez cheatów. Co? Babcia ci, babcia ci wursta pobrała? Nowego Minecrafta ci pobrała? Huzuni? Hm?
Ty mnie uderzył mega.
Uderzyłem cię, no i co teraz?
Tarcza, też mam nagrane.
Spoko, to ci nawet nie uwierzą, ale dobra. Powodzenia. Serio, powodzenia.
No. Mam nagrane, więc sobie zaraz zobaczymy, jak mi uwierzą.
Spoko. O Boże, a twój aim na łuku. Jak już nie odpalasz cheatów, to już jesteś inny, nie? Pa. Ale jesteś dobry, ale jesteś dobry, ale jesteś dobry.
Nie, nie mam cheatów.
Dobrze strzelasz, dobrze strzelasz, mordeczko. Serio.
Lepiej od ciebie.
Ta. Chcesz zobaczyć, ile strzałów trafię, a ile nie?
No zero.
Ta. Chcesz zobaczyć? No to chodź, no to chodź. No idź sobie. Zobaczymy. A nie, bo się boisz, tak? M- musisz grać, bo się boisz, że przegrasz, tak?
Ty, ty już przegrywasz.
Tak, przegrywam.
No pół serca, coś ci chyba tam ten nie wyszło, co?
Oj! A skąd wiesz? No to masz teraz tym bardziej. Chłopie, ty sam, ty sam się pogrążyłeś teraz właśnie.
Skąd wiesz, bo się mówię. Ale napra- naprawdę jest jakiony. Po prostu play, player identyfikator to nie jest cheat, debilu. To jest texture pack, idioto.
Ta, teksturpaki. Nie ma takich teksturpaków na X D. Są prędzej mody, a nie teksturpaki na X D.
No, no, no.
Nie ma takich teksturpaków, są mody. Jakbyś nie wiedział, są tylko mody. Oj, a kto przeniknął przez weba teraz? Ktoś się spłakał.
Mhm, mhm.
Oj, trafiłeś mi raz? Straszne. Znaczy, no, inaczej nasz, niż na cheatach nie potrafisz? Po prostu? A już wiem, po prostu inaczej niż na cheatach nie potrafisz bić.
To. Pewnie mam cheaty, pewnie mam cheaty, no.
Pewnie ta.
To, to, to nie tak, że miałem topkę na tym, na Bedwarsach.
Ta. Prędzej na...
Na Coscrafcie.
Ta, chyba na, na topka y, zginie najwięcej razy przegranych. X D.
Pewnie ta. To, to nie tak, że miałem dwadzieścia trzy.
No pewnie ta.
To nie tak, że miałem dwadzieścia trzy z rankingu na boksie.
Ta, chyba dwadzieścia trzy tysiące śmierci.
Kratki, nie popatrz.
Spoko.